Dzień dobry, Kamila Salwiak. Witam Państwa i zapraszam na cotygodniową porcję informacji prosto z Ustki. Najpóźniej w marcu powrócą na stałe pociągi na trasie Słupsk-Ustka. Taką informację przekazał marszałek województwa pomorskiego. Mieczysław Struk spotkał się z burmistrzem Ustki Jackiem Graczykiem i przekazał aneks do umowy na realizację zadania pod nazwą Budowa transportowego węzła integracyjnego w Ustce.
O przywrócenie połączeń zabiegał burmistrz Ustki wraz z władzami sąsiednich samorządów i przedsiębiorcami. W maju Jacek Graczyk wraz z pozostałymi samorządowcami z naszego regionu zwrócił się do marszałka województwa o przywrócenie całorocznej komunikacji kolejowej Ustka-Słupsk. Mieczysław Struk obiecał, że pociągi do Ustki wrócą najpóźniej w marcu dwa tysiące dwudziestego roku.
Zapewniam Państwa, że ten dworzec nie będzie, nie będzie stał, stał pusty. Już w tej chwili zaplanowaliśmy czternaście par pociągów do, do Ustki. Ja mam nadzieję, że w, w ramach kooperacji Słupsk-Ustka, czyli obu miast, transport na tym odcinku będzie się najzwyczajniej zwiększać, zwłaszcza na linii, na linii kolejowej. Na tym nam bardzo zależy, żeby gro tego transportu, gro przewozów nie następowało za pośrednictwem autobusów, przewozów autobusowych, ale, ale wykorzystać trzeba niewątpliwie pociągi, bo po to, po to jest tu modernizowana linia czterysta pięć.
Natomiast aneks do umowy na budowę węzła to efekt podjętych przez burmistrza i jego zespół starań. Miasto uzyskało dodatkowe środki z Unii Europejskiej na realizację tej inwestycji. Całkowite koszty inwestycji to blisko czterdzieści cztery miliony złotych. Dzięki decyzji Zarządu Województwa Pomorskiego wartość unijnego dofinansowania wzrosła z piętnastu milionów dziewięciuset tysięcy złotych do dwudziestu jeden milionów ośmiuset tysięcy złotych. To jest o pięć milionów dziewięćset tysięcy złotych. Uroczyste przekazanie dokumentu odbyło się na terenie budowy węzła. Obecnie realizowane są prace przy przebudowie budynku dworca kolejowego. Dokonano w nim niezbędnych rozbiórek elementów. Docieplana jest konstrukcja dachu, gotowe jest zabezpieczenie przeciwpożarowe. W sąsiedztwie powstaje budynek dworca autobusowego. Trwają prace związane z konstrukcją parteru. Budynki obu dworców będą połączone łącznikiem. Wykonano już także fundamentowanie pod wiaty peronowe. Zakończenie tych prac planowane jest na wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku. Jednocześnie projektowane są ciągi komunikacyjne związane z węzłem. Prace przy ich budowie rozpoczną się w dwa tysiące dwudziestym roku i zakończą w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Miasto Ustka otrzymało nagrodę główną Marszałka Województwa Pomorskiego za Columbus Festiwal Wiatru w kategorii Wydarzenie Roku dwa tysiące osiemnaście. Natomiast naczelnik Wydziału Promocji Włodzimierz Wolski otrzymał odznakę honorową Ministra Sportu i Turystyki za zasługi dla turystyki. Mówiąc krótko, Ustka na fali nagród.
Columbus Festiwal Wiatru to impreza, która pojawiła się w ofercie turystycznej Ustki w roku dwa tysiące osiemnastym po raz pierwszy. Sam pomysł jej realizacji wykraczał daleko poza standardową ofertę rozrywki dla letnich turystów. Całkiem dosłownie sięgał w niebo. Koncepcja przede wszystkim wywodzi się z dwóch największych morskich żywiołów – wody i wiatru. Prezentowane na niebie pokazy wzbudzają zachwyt widzów, a te pozytywne emocje pozostają w pamięci nierozerwalnie związane z Ustką i pobytem nad morzem. Rozmach imprezy od razu był bardzo duży, a kolejna edycja tylko wzmocniła i rozwinęła pierwotne założenia. Bez wątpienia możemy powiedzieć, że Columbus Festiwal Wiatru to największa impreza lotnicza na Pomorzu Środkowym.
Miasto Ustka otrzymało Nagrodę Główną Marszałka Województwa Pomorskiego w kategorii Wydarzenia Roku za Columbus Festiwal Wiatru. Znaleźliśmy się w towarzystwie Openera, czyli ogromnego wydarzenia w naszym województwie. Te dwa wydarzenia zostały w tym roku uznane za najlepsze. Tym bardziej pokazuje to skalę tego wyróżnienia.
W ciągu dwóch lat udało się stworzyć wydarzenie, które przyciąga do Ustki kilkadziesiąt tysięcy osób. Columbus Festiwal Wiatru jest imprezą całkowicie bezpłatną dla uczestników. Ponadto całe wydarzenie było transmitowane online na kanale YouTube Miasta Ustka. Transmisję online oglądało ponad pięć i pół tysiąca osób. Ustka to jednak nie jedna, a wiele imprez. Samorządowcy przygotowują się do podsumowania całego sezonu letniego. Spotkanie adresowane jest do wszystkich mieszkańców.
Jednocześnie chciałbym Państwa zaprosić na podsumowanie sezonu, które w tym roku odbędzie się szesnastego października w Urzędzie Miasta Ustka w sali sto jeden o godzinie siedemnastej. Tam omówimy wszystkie tegoroczne wydarzenia, wszystkie działania promocyjne, które podjął Urząd Miasta, ale nie tylko Urząd Miasta, ponieważ swoje prezentacje przedstawią także Ośrodek Sportu Rekreacji, Biblioteka Miejska i Dom Kultury w Ustce.
Podczas podsumowania sezonu będzie można wyrazić swoje opinie i podzielić się pomysłami na temat promocji miasta oraz organizacji imprez. Po zakończeniu tegorocznego sezonu usteccy samorządowcy rozpoczęli przygotowania do przyszłorocznych letnich atrakcji.
Była parada, relaks i zabawy sportowe. Usteccy seniorzy pokazali, jak doskonale można się bawić. W kurorcie świętowano Dzień Seniora. Impreza rozpoczęła się na promenadzie. Najpierw uczestnicy rozegrali partyjkę w unihokeja, następnie przemaszerowali ulicami miasta. Parada dotarła na teren ośrodka sportu i rekreacji. Tam na wszystkich czekały największe atrakcje. Usteccy seniorzy, ale nie tylko, mogli skorzystać z przygotowanej dla nich strefy relaksu. W strefie sportu, bo taka także była przygotowana, na Ustczan czekał trener Jakub Maszczak.
Mistrz w brazylijskim jiu-jitsu pokazywał między innymi, jak przeprowadzić dobrą rozgrzewkę i przygotować się do uprawiania sportu. Nie zabrakło także występów artystycznych. Blok kulturalny przygotowali sami seniorzy. Nie mogło się także obejść bez przyjemności dla podniebienia. Podczas imprezy można było skosztować pyszności z grilla. Głosowanie w usteckim budżecie obywatelskim wkracza na ostatnią prostą. Ustczanie na projekty zgłoszone przez mieszkańców mogą głosować do piętnastego października.
Do podziału jest ponad pół miliona złotych, czterysta tysięcy przeznaczone jest na tak zwane projekty inwestycyjne, a sto na zadania społeczne. Mieszkańcy mogą wybierać spośród trzynastu projektów, które przeszły pozytywnie wstępną weryfikację. Głosować można przez internet poprzez portal ustka wybiera kropka p l oraz w doskonale znanych ustczanom punktach do głosowania.
Jeden z nich znajduje się właśnie tutaj w Urzędzie Miasta, jeden w czytelni w Bibliotece Miejskiej na ulicy Kopernika oraz jeden w Szkole Podstawowej numer jeden na ulicy Darłowskiej. W sobotę działa punkt w czytelni, ale także dwa punkty nazywane przez nas mobilnymi, jeden w centrum handlowym Marina, a drugi przy wejściu do Biedronki na ulicy Kwiatowej. Punkty te działają w sobotę od godziny ósmej do czternastej.
W punktach dyżury pełnią pracownicy Urzędu Miasta. W tegorocznym budżecie obywatelskim swoje głosy mogą oddać wszyscy mieszkańcy Ustki. Głosowanie zaczęło się z początkiem miesiąca, a zakończy piętnastego października.
Tą informacją kończymy magazyn Ustecki. Na kolejną porcję wiadomości z kurortu zapraszam za tydzień. A dziś już dziękuję za uwagę i do zobaczenia.